Siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie po tym wyjeździe. Zobaczcie, ile mi jeszcze zostało oleju. Tyle. Wszystko wypiłem tą łyżką. I jak wypiję do końca, to robimy sobie małą przerwę. I po tej przerwie Ewcia już tam wymyśliła, o kurde, mi się wylało. To nic. Wymyśliła coś innego. Zawsze staram się pić, znaczy rano to zawsze piję, nie? Staram się tak pół godziny przed jakąś konsumpcją, nie zawsze to wychodzi, bo czasami jest tak, że piętnaście minut albo dziesięć minut przed konsumpcją, ale przeważnie staram się, żeby wyszło pół godzinki gdzieś i wtedy jest bardzo zajebiście. Mm. Musiałem zlizać tą kroplę z tego stołu. Ewcia, moi drodzy, Wam kiedyś mówiła, że ma chrześnicę w Bydgoszczy, która tam studiuje, która pracuje w optyku, która jest optykiem albo będzie optykiem. W każdym razie ona ma w tym swoim sklepie tam okulary takie przeciwsłoneczne, które nie niszczą oczu, tak jak te zwykłe targowe za piętnaście czy tam dwadzieścia złotych, co się kiedyś kupowało. Teraz to nawet nie wiem, czy są i w jakiej cenie są, ale pewnie gdzieś tam się można kupić. W Biedronkach i tak, w innych rzeczach. W każdym razie one są bardzo szkodliwe dla oczu, więc nie kupujemy jej już od kilku ładnych lat, nie? A, a, jak, no, a jako że ona y, ma y, tam jakąś zniżkę, no to skorzystamy z tej zniżki, no tylko że będziemy musieli tam jechać do tej Bydgoszczy i załatwimy sprawę. Y, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to, moi drodzy, za pamięci musicie pamiętać, że, bo ostatnio mieliśmy taką przykrą sytuację z kanałem i gdybyśmy nie mieli tego drugiego kanału Gotuj z Ewą, to nie mielibyśmy się jak z wami skontaktować, ewentualnie jeszcze przez Facebook, bo na Facebooku mamy fanpage, który się nazywa tak samo jak kanał. Możecie wejść, polubić, czy tam napisać, jak chcecie jakieś pytania, na przykład przez Messengera możecie pisać. Możecie pisać na Instagramach, bo też mamy Instagramy, które się nazywają tak samo jak my. Na TikToku też jesteśmy, który się nazywa tak samo jak kanał. Nawet założyliśmy kanał, <clears throat> który się tak samo nazywa jak ten, żeby w razie czego mieć jakiś kontakt z wami, nie? Bo to różne rzeczy się zdarzają. No i te wszystkie linki do tych wszystkich naszych mediów są w opisie, także zapraszam serdecznie i zaczynamy. Na śniadanko Na śniadanko kawka i grzaneczki. Tak to się chyba nazywa. Jest moja żona, która, moi kochani, teraz stara się być bardzo piękna, żebym ją, żeby mi się podobała.
Ale jesteś wredny.
I to wszystko robi dla męża.
Jesteś wredny. Nigdy nie robię nic dla męża.
Ale ja to mówię, ale ja, ja, ja to mówię a pochybel hejterom, wiesz o tym, nie?
Ty byś chciał, żebym ja to robiła dla męża.
Że, żeby, żeby pisali, ty frajerze, ty bez Ewy to byś zginął, ty dziadu, ty zasrany.
A, to a pochybel? O Boże.
Nie będę tutaj epitetami wyrzucał, bo
O Boże, tak aż.
aż tak, no ale spoko.
Spoko, frajerze.
Może, <laughs> może do hejterów ten film nie trafi. Może będę miał szczęście i trafi to do miłych ludzi, którzy napiszą miłe komentarze. <laughs> No, a my jedziemy do Bydgoszczy zaraz, więc...
Może.
Więc... No. To let's go. A jak mam mówić?
Weź to
Nie mówisz tak?
To jest taki cringe.
Let's go to jest cringe?
Bardzo.
To ja nie wiedziałem, że let's go to jest cringe.
To jest bardzo duży cringe.
Pierwsze, co trzeba zrobić, to tutaj jest start stop. Funkcja, która nie, nie zdaje egzaminu i się nie podoba żadnemu osobnikowi na całym świecie. Nie wierzę, że ktoś uważa, że to jest fajne. Tak samo jak te gówniane zakrętki, które nie odpadają, a wszyscy je odrywają. Tak robią właśnie psychopaci z Brukseli, którzy chcą nam wszystkim Polakom utrudnić życie. I nie tylko Polakom, bo jeszcze przecież na całym, w całej Europie tutaj utrudniają życie. Tacy są właśnie. Jeszcze wam chciałem powiedzieć, że to jest najlepszy zakup, kiedy, kiedy ja to kupiłem?
Tej dziesięciolatki.
Dwa lata temu? Nie, rok temu, razem z tym twoim telefonem.
Razem z telefonem, no.
To jest ładowarka, moi drodzy, jest na C i jest na A typ. I nawet pociągnie mojego laptopa. Także jest bardzo fajny sprzęt i poleca.
I szybko ładuje bardzo, bo to tam...
I szybko, tak, i szybko. To nie jest takie jakieś wolne, tylko szybkie ładowanie. Super.
Pan wszedł za mną, jak paka pokazałam?
Skąd? Jo, skąd wiedziałeś, że to ja gwizdam?
No, bo ja znam twoje gwizdanie.
<laughs> No i jesteśmy.
Myślałam, że tylko ty idziesz za mną.
<laughs> To nic, na spokojnie.
I gruby mają taki słońce nie będzie. Dobra. Mhm. Jakaś, e, jakaś zniżka dla youtuberów.
Spoko.
Pokażę, które.
Widzom pokazać. To ja muszę ciebie pokazać widzom.
Ewka. Ewka, pokaż, jakie, jakie ty wybrałaś. Ewka ma takie.
Takie wybrałam sobie. Z takim szerokim brzegiem.
A Igor, pokaż, jakie ty wybrałaś. <laughs> Spoko, będziemy jak ci. Jak ci faceci w czerni.
Tak.
Faceci w czerni i kobieta.
Takie? Słuchajcie, dziewczyny, pokażcie mi dziewczyny się. Dziewczyny, bo jeszcze są te. I one są też bardzo spoko i one też fajne, ale wiecie co? Mają tu cienko i mi tu słońce zawsze nadaje.
No.
A te nie mają.
A te są fajne i będzie git.
Te są takie, nie? Chyba te wezmę.
Oczywiście, oczywiście.
Wezmę zdanie, absolutnie. Mówię do tego.
Te białe są za małe, co tutaj są właśnie. A ja bym... A słuchaj, a tu są... Aha, tu są tylko oprawki takie, zobacz. Tu, tu masz takie oprawki, tylko białe.
A nie, ja mi jest źle w takim kształcie.
Ja...
Mi jest dobrze w tym, co wzięłam. Po prostu.
No mi też właśnie w tym jest dobrze.
W tych drugich też mi było dobrze, ale wiecie, jak one nie mają tej polaryzacji, to czego?
No.
A te nie mają. Ty, tutaj coś było.
No, tu jest się pojawia samochód, bo
Co było?
Tu się samochód pojawia, a tu tego samochodu nie ma.
wszystkie, wszystkie promienie są e, zeliminowane i jest po prostu przejrzyściej, nie?
Tu nie ma samochodu, a tu jest samochód.
A teraz? Aha, to, to które lepsze by były?
Tu. No lepsze są z polaryzacją, ale one akurat nie mają polaryzacji.
A, to nic tam, chyba nie wiem zresztą, ja się nie znam.
Ale tu widać nadal ten samochód.
No filtr V mają, najważniejszą rzecz mają, nie?
A, filtr. No to jak filtr mają, to o filtr chodzi.
No właśnie.
Spróbuj, daj. Zobacz, tu jest samochód. Ojo, jest. <laughs> Ojo, jest. Ale ja muszę, ja zażałuję, że ja ich nie wzięłam, a nie, ja je wzięłam, Zuzia, wiesz?
Ale to nie zobaczycie, bo przez ten, zobaczcie. Widzicie?
Ja ci powiem, co mi się z nimi dzieje.
Jest samochód, a z tymi bez polaryzacji nie ma samochodu.
One mi latają. Nie.
Palcowałem sobie. Dostanę ten, dostanę Polaris, to sobie schowam.
Dostaniesz pudełko, no, daj spokój.
No właśnie.
Coś ja ci dam.
Będzie fajnie. Teraz jeszcze tylko mała reklama. Family Optic, Kaufland Bydgoszcz. I tu właśnie kupujemy sobie te okulary. O, jakiś alarm. Ktoś chyba coś zwędził. Hm. Takie mam.
Bardzo ładne masz.
Ewcia ma takie.
Podobają mi się.
No. A Igor tam też ma jakieś.
Mhm. Igor teraz cynamonkę dostał.
Igor teraz wcina. A te stare, zobaczcie, tutaj mi się kurczę ten.
Powietrzem pod... A tobie to bardzo, mi to tak tylko troszkę.
No, no bardzo właśnie.
Ale słuchajcie, ile mają? Dwa lata?
Dwa lata, no.
Dwa lata. Trzymajcie paragony, bo to jednak warto iść z reklamacją.
Tak. Ale Zuzia właśnie mówi, bo ja myślałem, że to są z Solano, a to nie są z Solano. One tylko były w tej firmie, co były z Solano, nie?
Um, one są, poczekaj, tutaj pisało.
Ale były droższe, kurczę, niż te.
Ja, ja pamiętam, że my je wybraliśmy, bo nam się podobały, nie bo coś tam.
No.
I ona mówiła, że pier coś tam.
Pier coś tam właśnie to było.
Ale gdzie ona to widziała, ten napis?
No tu był napis, to ja nawet w tych okularach widziałem ten napis. Yy, czekaj.
No właśnie, no.
Dobra, nieważne.
Nieważne.
Nieważne. Jest git. Teraz kupiliśmy sobie różne słodkości tutaj.
I takie mamy tu jak Ewka.
Piekarni w Kaufie.
Znaczy jak Igor. Bo Ewka ma inne.
Ale ja tam, tam, tamte starsze, co miałam, też miałam paczkę.
I ten...
Widzisz?
Aha, też takie podobne, no.
Takie miałam y, z pudełkiem na, na czas.
Yy, teraz tak, kupiliśmy sobie różne słodkości, a teraz jedziemy tylko po kawkę do, na Orlen i do domu. Yy, przyjechaliśmy po kawę, tak jak wcześniej mówiłem, i jedziemy później do domku.
Oczywiście.
Co?
Co byś chciał?
Co by chciał? Kawkę by chciał?
No.
Czekoladę mo- możesz dostać.
Albo herbę jakąś fajną.
Albo, albo kawę bez kawy. Pyk, pyk, pyk. Co chcesz?
Takie coś.
Przestań. To dla dzieci jest. A ty jesteś przecież dorosłym facetem porządnym. Porządnym dorosłym facetem, a porządni dorośli faceci nie patrzą po wiatraczkach.
A czemu nie?
Oj, podnieś.
No.
Podnieś, bo spadło. Z amerykańskim sosem to tak jest właśnie. A Igor teraz wziął z amerykańskim właśnie.
No dobry jest.
Dobry. Ja mu zawsze biorę z amerykańskim, bo jak nie zje, to ja zawsze zjem w razie czego, nie?
No, on zawsze zjada.
Jak go <laughs> zawsze zjada, no właśnie. Weź ten Polaris twój. I ja sobie wezmę teraz y, moją super bułkę. Tylko która jest moja teraz, Ewka?
Yy, zaraz zobaczymy.
To zobacz.
A.
Skąd wiesz?
No bo wiem.
Co ja chciałem? Zaraz wam powiem, co ja chciałem. Co ja tutaj miałem. Nie, no to jest rogalik.
Spokojnie.
Co mi tutaj?
To jest dla Dominiki. Się głupio nie śmiej, tylko daj mi te torby małe.
Nie. Właśnie. Dawaj te torby.
On tylko się śmieje bez przerwy.
Pod, podśmiewuję się tutaj.
Podśmiewuje się.
Ja zapalę wóz, bo jest gorąco.
To będzie twoja, to będzie najlepsza drożdżówka ever.
Mówią, mówią, że ten, że nie, że można dostać mandat, jak się grze, jak się chłodzisz.
No, z serem.
O, to jest moja z serem. Będę sobie jadł podczas drogi.
To jest Toni na śniadanie bajgiel.
Bardzo dużo sera. Bardzo dobre. I ona kosztowała ile, Ewka? pięć złotych?
pięć pięćdziesiąt.
pięć pięćdziesiąt. To nie jest zła cena. Zważywszy na to, że w, że w Warszawie podobno są po trzydzieści pięć złotych jagodzianki.
<laughs> Są.
Za sztukę. To ja nie wiem, chyba... No jest tam dużo jagód, fakt, ale trzydzieści pięć złotych to chyba bym nie dał za bułkę, naprawdę. No. I moi drodzy, powiedział, że kiedyś sobie z, z żabki wziął hot doga, to wyrzucił do śmieci, bo parówka szczypała w język.
No. A mnie...
A z Orlena? Z Orlenu jest spoko.
Orlenu nie szczypie w język.
Z Orlenu nie.
Wiem, bo, bo ostatnio zjadam chyba dwa. <laughs> I, I były bardzo dobre, naprawdę. Co prawda preferuję kiełbaskę, bo te kabanosy to tak parówką zaciągały ostatnio bynajmniej.
No.
Ale zawsze nie ma tej kiełbaski, jak ja chcę.
Tu podjechaliśmy. Ewcia mi otworzy, bo tutaj przyszła do mnie paczka z moją czapeczką. Ewka mi kupiła czapkę.
I ja tą czapkę muszę sobie wziąć. Zobaczymy, co to za czapka. O, tak. Gdzie?
Ale się nie może doczekać, zobaczcie.
Jest.
Nie może się doczekać.
Jest, moi drodzy, czapeczka, jak się patrzy. Jak ta lala. Bo ja mam taką ten. Ja mam taką inną i miałem też kiedyś z Nike Kosa, ale mi tutaj gdzieś przy praniu chyba w pralce jak było ten, ale fajny taki materiał jest, wiesz?
Tak, tak, tak. No bo to ja szukam takich cieniutkich, żeby, wiesz, tylko zakryło głowę.
No.
Tam sobie musisz...
A lubię, wiecie, białe, żeby się brudziło, nie? Bo to jak się brudzi, to fajnie jest.
<laughs> Tutaj musisz sobie poprawić.
Nie, ale tu, no tam z tyłu.
No bo tutaj musi ci wejść głębiej na głowę.
No tak, no troszkę jest.
Ale fajne, bo to jest takie cieniutkie, wiecie?
O, tam możesz, no super jest.
No jest super.
Taką mam czapeczkę.
Bardzo fajnie ci w tej czapeczce.
Fajnie. Nie?
Mm.
Super. Koleżka mi wziął czapkę, mówi, że mi nie odda. Chyba będzie trzeba jeszcze jedną kupić.
Chyba tak. Trzeba.
Trzeba, jeszcze mówi. Kurczę, widzicie?
Tak, ja mam tak z Donią.
To jest, to jest jednak. Będziemy na zmianę nosić. Ja w nieparzyste, a on w parzyste najwyżej. Bo ona jest taka fajna, że możesz tam z tyłu sobie regulować, nie? I ten.
Tak, tak, na rzep, no.
Super. Przyjechaliśmy do K F C. No, co ja mówię, przyjechaliśmy do K F C. Przyjechaliśmy do Lidla, żeby zrobić na kanał Gotuj z Ewą takie pyszne Ewcia robiła kiedyś i chcieliście, żeby zrobić. E, takie skrzydełka, nie, to nie są skrzydełka, to są takie nóżki. Wyglądają jak w K F C, tylko smakują lepiej, o niebo lepiej. Tu Ewka znalazła tą mortadelę, co żeśmy kupili we Włoszech. Tylko tam kosztowała euro, a tu kosztuje dziewięć pięćdziesiąt, czyli dwa razy drożej. Takie życie. Trochę tych zakupów jest, bo takich lunchboxów nakupowaliśmy, co ostatnio wam mówiliśmy, że nam podeszło. Ale tam jak się znudzi nam, to oczywiście skończymy z tym, nie?
Proszę?
No jak się nam znudzi jeść, nie?
No pewnie, ale to jest najlepsze z tą soczewicą.
To jest, no, z soczewicą jest dobre.
Super dobre.
Mięso do gyrosa, do sałatki gyros i do tych właśnie rzeczy, które na tym naszym drugim kanale będą. W wakacje się pewnie pojawią. No i tyle. No. I tak. A tutaj się robi gyros. Znaczy jeszcze się nie robi, ale pomału się sytuacja klaruje. Gyros jest na kanale Gotuj z Ewą. Jest? Jest.
Jest.
No, to jest jedna z lepszych, no, jedna z lepszych pozycji na szybko, yy, których, które są bardzo dobre i bardzo mi podchodzą.
Jest, bo ja brałam przepis.
No, a, a tutaj jest taki obiadek, bo teraz miało być co innego na obiad, ale będzie co innego. Będą yy, Będą schaby, kotlety schabowe bez schabu, nie? Tylko, bo to nie jest schab, nie?
To jest filet z indyka.
To jest filet z indyka, no.
Bez schabu będzie miał.
Bez, bez...
Będzie miał bez schabu, schudnie.
<laughs> Będę miał bez schabu, no właśnie. Schudnę, tak. Tak z tobą mam, że chudnę, widzisz, w oczach. W oczach normalnie tracę. Tracę w oczach.
Mizerię na szybko, co? Nie.
Na szybko jest. A ty, bo można ten, spróbować to, co ty mi kupiłaś, wiesz, tą mizerię taką fajną. To ja to mogę.
No, najwyżej jutro pojedziemy i kupimy.
No, oczywiście, że tak. Ewcia kupiła taką e, w Lidlu takie coś, nie?
Myślę, że jest chłodnik, wiesz, nie mizeria.
Chłodnik taki, no.
Ale jednak to jest mizeria, nie?
No, tak mamy, a tu ogórki małosolne, jeszcze trzy zostały. I o, taki chłodnik. Takie coś, zobaczymy, może dobre. No i tu Ewcia tylko dokroiła ogórka, bo było za mało. W tym, wiecie, chłodniku z Lidla. I, ale tak reszta konsystencja to jest bardzo dobra, nie?
Konsystencja jest dobra.
No.
Troszeczkę dosolimy. Wymieszaj.
Hm.
I mizeria jest.
I mizeria jest jak, jak ta lala.
Jak ta lala.
Bardzo krótki termin ważności, bo tam chyba trzy dni jest.
No bo to świeży produkt.
To na świeżo i już. No. A Igor, to jest, co to jest? Majonez?
Nie, sos śmietanowy.
O, ze sosem śmietanowym to się chyba nie je.
Nie, dobry jest.
<laughs> My już po obiadku. Czekajcie, bo to kurde, a świeci się dobrze. My już po obiadku, ale wam coś pokażę wspaniałego. Zobaczcie. To jest gyros. Tu na wierzchu są kawałki kurczaka. Tam jest y, pap, nie, jak to się nazywa?
Tam jest sałata.
<clears throat> Kukurydza, sałata, no, kapusta pekińska właśnie, kukurydza.
Znaczy ta kapusta pekińska, nie sałata.
Y, tutaj ogór, korniszonek.
Korniszonek.
No, pięknie.
Pora.
No i do tego sosik, super. Ja się, moi drodzy, tak zachwycam jedzeniem, bo jedzenie jest dobre, nie? Nie wolno przesadzać. My na przykład nie jemy dużo, jesteśmy szczupli i dlatego możemy sobie na więcej pozwolić niż możemy. Wiecie o tym przecież, nie?
Możemy niż możemy?
Możemy niż możemy, tak. Tak ta sałatka wygląda po wymieszaniu wszystkich składników, jest normalnie. Uwielbiam ją. Aż oczywiście mi nie zbrzydnie, bo jakbym tak jadł codziennie, nie? To, to wszystko zbrzydnie, właśnie.
To wszystko zbrzydnie.
The next day.
Manko, moi drodzy, w kolejnym dniu, ale otwórz F K garaż.
Dobra.
W kolejnym dniu jedziemy teraz do paczkomatu z Ewcią. Trochę kropi, wiecie? Trochę kropi. Jedziemy do paczkomatu z Ewcią, bo tam jakąś paczkę ma. Nie wiem, czy czasami jest temu. I po wódkę. Wódka będzie do ziół, więc zobaczycie, yy, jaką wódkę, bo to chyba jest różnica, nie? Bo musi być wódka najlepiej. Bo to dla mnie to, to nie ma różnicy, nie? Ale najlepiej ze słyszenia wiem, że to by była wódka z Zbożowa, nie? No, tak mi się wydaje. Jest jakaś malutka paczka, ale skąd ta paczka?
Nie wiem.
<laughs> Ewka zamawia coś i nie wie, skąd ta paczka jest normalnie.
Jest na pewno lekka bardzo.
Na pewno. Pewnie jakieś suplementy może, co?
Za szybko. Wczoraj zamawiałam.
<laughs>
Jeszcze nie ma wysyłki.
No dobra. Widzowie, nie zgadniecie, co dostaliśmy za przesyłkę. Normalnie w życiu takiej paczki nie dostałem.
Ja też nie.
Weź tam powyciągaj wszystko, co tam jest.
Tam nic nie ma.
To dostaliśmy, wiecie? To dostaliśmy, folię i to jest tak jakby od czapki. Wczoraj, yy, nie, w tym, w tym samym filmie chyba, pamiętacie, jak dostałem i ten woreczek też, nie?
Tak. Się kobiecie pomyliło.
Ale co nam wysłała?
Nie mam pojęcia.
Pusty karton?
Nie no, przecież ona czapkę mi przysłała.
No właśnie, czapkę mamy i to jakby od czapki.
A nie mamy tego, nie? Nie mam zielonego pojęcia, co się zadziało, ale ja jechałam, mówię, kurczę, ja nic nie zamawiałam.
No właśnie.
A tu mi przyszło i przyszło. Mówię, czasami się człowiekowi nałoży, może, wiecie, pomyłka jakaś czy coś, ale ewidentnie, kto by to zapakował, słuchajcie?
Karton normalnie zapakowany.
Kto ma takie pomysły?
No dziwne to jest. Piszcie, czy mieliście takie pomysły, żeby nam przyszło to samo, tylko bez towaru. To samo, co, to samo co wczoraj, tylko bez towaru.
Też było tak, ofoliowane też.
Też było identyczne. I, i ten daszek był, i, ten, i ta folia po czapce, nie?
No. No. <laughs> Numer jak dzieci.
Kurde, to są jakieś kpiny. Dobra, jedziemy do tego. Po, ten, po tą wódkę do tych ziół. Jesteśmy na tym dziale.
Kupię dwóch za trzydzieści trzy, ale my musimy kupić zbożową.
Zbożowa właśnie, bo ja tu widzę, mówiłem, o jaką nam chodzi i to właśnie chyba najlepiej chodzi o zbożową, żeby była dobra do tych ziół szwedzkich.
A krupnik to to jest z czego?
Krupnik jest z krupniku. Krupnik do, do ziół, ponieważ Ewcia wyczytała w internecie, że to jest z wyselekcjonowanych zbóż.
Zbóż i krystalicznie czystej wody.
Właśnie, i krystalicznie czystej wody. I tak nam tutaj pada, wakacje, super marzenie nasze to jest. Taki słoik duży. On jest pięciolitrowy czy?
Coś ty.
Nie.
Nie wiem, może trzy, co?
Trzy, trzylitrowy.
Może trzy.
I tutaj są zioła i ta wódka jest na jedno opakowanie tych.
Tak. No tak, bo tutaj jest napisane, nie?
No.
Hmm, półtora litra wódki zbożowej.
No tak. Kiedyś już robiliśmy, zalewaliśmy, znaczy ogólnie robiliśmy, czy zalewaliśmy, nie wiem.
Robiliśmy i robiliśmy.
I jest, jest filmik, to w, w opisie najwyżej wam podepnę, jak nie zapomnę.
Jest filmik.
Z ziół, nie? Chyba jest, to znajdę
Jest filmik nie z ziół, tylko jest filmik o ziołach.
o ziołach, no.
Tam mówię, w jaki sposób, na co można używać. Można też smarować się tym, zależy co komu dolega. To są z aloesem, więc nie ma tu piołunu. One goryczkę i tak mają w sobie, natomiast nie mają tego piołunu.
No.
I tam w tym filmie starałam Wam się właśnie powiedzieć, jak my to stosujemy i na co i w jakich ilościach. Pamiętajcie, że to jest produkt ziołowy, naturalny i trudno o przekroczenia jakieś. Więc można spokojnie stosować dorosły łyżkę. Nic, nic nie będzie. Można do chłodnej herbaty wlać, można nasmarować sobie gardło, czy za uszami przy bólu ucha, czy nawet wacik skropiony ziołami włożyć do ucha, tylko wcześniej trzeba go czymś natłuścić, żeby nam nie uszkodził, nie spalił. Także można poczytać o ziołach szwedzkich sobie w internecie, jest dużo informacji. Więc słoik może być trzylitrowy. Zamykamy, stawiamy na słoneczne okno i codziennie to przy cieple, przy jakimś źródle ciepła, przy kuchence czy przy grzejniku zimą, zimą również można robić.
A jak nie będzie słonecznego ognia, to też można, mo, mo, można przyczep, no. Czy, o, czy ogólnie w domu i też jest git. To,
Tak, ja to postawię na okno akurat słoneczne,
no. Na okno słoneczne i tutaj akurat słońca teraz nie ma, ale w przyszłości będzie, no.
ale jest.